Cześć, witam serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj również zapraszam na kolejną już naprawę komputera, a mianowicie tym razem będzie to netbook, którego tutaj trzymam w ręce. Jest to netbook firmy Lenovo. Dokładny model to S10-3s, dokładnie tak, IdeaPad. Będziemy, słuchajcie, w nim zmieniać system, będziemy formatować dysk, na nowo będzie system operacyjny postawiony. Zapraszam serdecznie na film, a teraz przejdziemy sobie do szybkiego zerknięcia, czym ten netbook się charakteryzuje. Ok, szybki rzut okiem na Lenovo w kolorze białym. Tutaj akurat ten netbook występuje. Przekątna ekranu 10,1 cala standardowo przy takich netbookach. Mamy tutaj procesor Intel Atom, Windows 7 Starter, również taki system w zestawie. Tu oczywiście włącznik i tak dalej, przyciski tutaj do recovery i tego typu rzeczy. Tutaj góra natomiast tak się prezentuje, z tyłu coś takiego. Wejścia tutaj jakie mamy przy okazji, tutaj powiem, zasilanie, DSAP, tutaj port USB, czytnik kart pamięci, z tej strony włącznik Wi-Fi, tutaj porty dwa razy USB oraz jacki audio, no i tutaj gniazdo sieciowe również jest i tutaj możliwość zawieszenia dodatkowego akcesorium. Tak się, słuchajcie, prezentuje ten netbook. Ja go już tutaj poza kadrem na szybkości przeczyszczę, tak z grubsza i wracam do Was na instalację systemu operacyjnego. Ok, słuchajcie, będziemy sobie przewracać system taki, jaki był na początku, czyli Windows 7 Starter, taki jaki był na tym netbooku z partycji Recovery, wgrany tutaj fabrycznie. Aby to zrobić w laptopach Lenovo szukamy specjalnego przycisku ze znakiem takiej strzałeczki skierowanej, właściwie to paraboli skierowanej w dół z grotem. No i wciskamy taki przycisk. Zapalają nam się tutaj diody, widać. Odpala nam się tryb recovery w netbooku, czy też w laptopie, jeśli mamy laptopa. Windows is loading files. I po chwili, słuchajcie, wyświetla nam się okno programu Lenovo OneKey Rescue System. Mamy trzy opcje: OneKey Antivirus, OneKey Recovery, instalator systemu. Wybieramy OneKey Recovery.
I następny krok to jest wybór zadania. My wybieramy oczywiście przywróć z początkowej kopii zapasowej. Partycja systemowa zostanie przywrócona do pierwotnego stanu. Klikamy dalej. Podsumowanie przywracania, ścieżka obrazu ukryta partycja, początkowa kopia zapasowa, partycja systemowa. Wybrany dysk, dysk twardy 233 giga i klikamy po prostu uruchom. Klikamy tak i tutaj potwierdzamy również kliknięciem tak. I teraz słuchajcie, to jedynie kwestia czasu, kiedy operacja dobiegnie końca. I słuchajcie, jeżeli to się zakończy, ja do Was zaraz wracam i zobaczymy efekty pracy tego kreatora. I słuchajcie, po zaledwie 10 minutach od inicjacji mamy przywrócony system. Potwierdza to komunikat przywracanie systemu zakończone. Klikamy oczywiście OK, po czym gotowe. I tu możemy wybrać opcję na przykład zamknij albo uruchom ponownie. Ja kliknę zamknij. Netbook się wyłączył. Włączam tutaj przyciskiem na obudowę. Akurat ten netbook taki przycisk do włączania posiada tutaj. Oczywiście post na początku. I mamy, słuchajcie, ładowanie systemu Windows 7 Starter. Jest ono inne niż w zwykłych Windowsach. Mamy inny sposób inicjacji tego systemu. Tutaj takie przesuwające paski jak w Viście. Trwa przygotowanie komputera przez instalatora do pierwszego użycia, czyli standardowo przy każdej instalacji systemu mamy taki komunikat. I słuchajcie, następny etap to jest konfiguracja systemu. Wybieramy tutaj język, układ klawiatury, oczywiście wszystko na polski. Dalej nazwę użytkownika wpisujemy. Poniżej nazwę komputera.
Następnie dalej. Hasło możemy pominąć, jeżeli chcecie, możecie założyć, jeżeli nie, to klikacie dalej. Akceptujemy oczywiście wszystko tutaj, co mamy wyświetlone. Dalej. Użyj ustawień zalecanych, czyli pobierz aktualizację na bieżąco. Strefa czasowa, piątek, godzina. Dokładnie, słuchajcie, mamy 22:56, czyli tu należy zmienić, 22:56 i klikamy dalej. Tu łączenie możemy z siecią pominąć. I na końcu system finalizuje ustawienia i zaraz powinniśmy zobaczyć nasz pulpit. Mamy jakąś aplikację tutaj od Lenovo, VeriFace. To możemy pominąć. To jest program, który weryfikuje użytkownika po twarzy. Tego nie będziemy tutaj stosować. Trwa przygotowywanie pulpitu. I tutaj również musimy czekać. Jak wiecie, wszystko z komputerami co związane to czas. Ale po dłuższej chwili mamy gotowy, zrobiony system Windows 7 Starter, który się tak prezentuje. I słuchajcie, ja teraz się zajmuję wgrywaniem podstawowych programów, jak i optymalizacją tego systemu, czyli odinstaluję wszystkie zbędne aplikacje na początek. Następnie spróbuję zoptymalizować tak, żeby jak najszybciej działał ten system przy tych podzespołach, które zastosowano tutaj w tym netbooku. Także tutaj przy okazji jeszcze zaakceptuję. Tu nic nie będziemy zaznaczać, zakończ. I na tym, słuchajcie, kończę. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Do następnego razu, słuchajcie, łapeczki w górę, jeżeli się podobało. Zapraszam do komentowania i do subskrypcji. Do następnego razu. Cześć.